Uściśnij moją dłoń, a powiem Ci, jak szybko się starzejesz. Dziś opowiem Wam o uścisku dłoni. Okazuje się, że jest to super marker długowieczności. Co ciekawe, siła uścisku dłoni lepiej przewiduje ryzyko przedwczesnego zgonu niż ciśnienie krwi. Badania pokazują, że niska siła uścisku dłoni jest skorelowana z cukrzycą, niepełnosprawnością, spadku funkcji poznawczych, w tym Alzheimera, oraz przedwczesnej śmierci z jakiejkolwiek przyczyny. Siła uścisku jest powiązana z epigenetyką. I tu się robi ciekawiej. Naukowcy przeprowadzili badanie na tysiąc dwieście osobach, w którym mierzono właśnie siłę uścisku. Badanie te zostało potwierdzone trzema epigenetycznymi zegarami. Jeśli jesteście zainteresowani, co to są zegary epigenetyczne, to dajcie znać w komentarzu, to przygotuję Wam odcinek właśnie na temat zegarów epigenetycznych. Efekt jest taki. Czym słabszy uścisk dłoni, tym szybsze tempo starzenia się epigenetycznego. Czym mocniejszy uścisk, tym wolniej się starzejemy. Z czym to jest związane? Jedna z hipotez mówi o przewlekłym niskiego stopnia zapaleniu w naszym organizmie. Czyli innymi słowy, siła uścisku jest powiązana ze stanem zapalnym. I teraz dobra wiadomość jest taka, że mamy na to wpływ, że możemy zwiększyć siłę naszego uścisku, że możemy spowolnić nasze tempo starzenia. I teraz przejdźmy już do konkretnych strategii. Musimy zadbać o glutation.
Dlaczego glutation? Bo jest silnym antyoksydantem, który wyłapuje wolne rodniki, a wolne rodniki generują właśnie stan zapalny. Wiele badań pokazuje, że glutation u stulatków jest na takim samym wysokim poziomie jak u młodych w wieku dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu lat. Natomiast ci, którzy mają problemy zdrowotne, a więc również zapalenie toczy się w ich organizmie w wieku osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu lat, mają na bardzo niskim poziomie właśnie glutation. I ten glutation, jako że jest silnym antyoksydantem i walczy z zapaleniem w naszym organizmie, jak również z toksynami, musi być na odpowiednim poziomie. Można powiedzieć, że glutation jest związkiem chemicznym, który odmładza.
Niestety z wiekiem poziom jego spada i jest bardzo istotne, żeby go, ten poziom mieć wysoki, jeśli chcemy w zdrowiu dożyć sędziwego wieku. I co to jest glutation?
Jest to związek chemiczny złożony z trzech aminokwasów: cysteiny, glicyny i glutaminianu. Żeby go właśnie syntetyzować i trzymać na wysokim poziomie, musimy dostarczać wraz z pożywieniem cysteiny, glicyny i glutaminianu oraz selenu. Gdzie możemy to znaleźć? Na przykład selen w orzechach brazylijskich, natomiast glicyny dostarczymy wraz z żelatyną, kolagenem. Z pokarmów to takie jak mięso, drób, wieprzowina, wołowina, ryby, nasiona strączkowe, na przykład fasola, soczewica i wszelkiego rodzaju orzechy i pestki. Jeśli chodzi o cysteinę, to dostarczamy ją z warzyw krzyżowych,
Co to są warzywa krzyżowe? Kapusty, brokuły, kalafior, brukselki, kiełki brokułów, na przykład jarmuż.
z jajek, oczywiście drób, wieprzowina, wołowina, ryby, owoce morza, nabiał, na przykład ser, jogurt, no i wszystko, co zawiera siarkę, na przykład cebula, czosnek, szczypior. No i ostatni to jest glutaminian, to są mięso, ryby, jajka, produkty fermentowane, na przykład sojowe jak miso, orzechy włoskie, migdały, pomidory, ser typu parmezan i inne dojrzewające sery.
Wszystko to jedzmy, żeby nasz organizm dobrze pracował. Kolejne grzyby reishi i cordyceps. To są dwa grzyby, które mają wpływ na geny długowieczności. Dalej, używajmy przypraw, które mają duże znaczenie w detoksykacji. I są to imbir, kminek, anyż, koper włoski i kardamon. One zwiększają siłę enzymu, który bierze udział w detoksykacji. No i oczywiście nie będę tu znów odkrywcza, aktywność fizyczna, ale tutaj jest ważne, żeby były to zarówno ćwiczenia aerobowe, czyli taniec, bieganie, cokolwiek lubisz, co podwyższa tętno bicia naszego serca, plus ćwiczenia obwodowe z ciężarkami, z hantelkami, czyli no, tutaj też musimy zwiększać siłę naszych mięśni. Kolejna rzecz, oddychanie.
Okazuje się, że stosowanie takich technik, w których głęboko oddychamy, jak tai chi czy yoga, powoduje wzrost glutationu aż o dwadzieścia
Nauczmy się poprawnego oddychania przeponowego. Jest wiele technik oddechu. Najlepiej jak się zainteresujecie tym tematem, bo to nie tylko wpływa na nasze zdrowie, ale też umożliwia nam redukcję stresu, który też, no niestety, powoduje różne spustoszenia w naszych organizmach.
I bardzo ciekawa rzecz, czyli ekspozycja na zimno lub też ciepło w postaci sauny. Czyli możemy się wystawić na zimno, możemy morsować zimą, albo możemy brać zimne prysznice, albo też możemy korzystać z sauny.
W internecie jest teraz moda na biohacking. Jest mnóstwo takich właśnie tipów jak sauna, jak morsowanie, czyli wystawianie się na zimno. I nie jest to tylko moda, to są udowodnione, skuteczne sposoby na poprawę naszego zdrowia i wydłużenie życia. I teraz, jak można sprawdzić siłę takiego uścisku? Do tego służy takie urządzonko, dynanometr. Tu mam takie właśnie urządzonko, jest akurat elektroniczny. Można też taki zwykły dostać. Jak to działa? Czyli bierzemy takie urządzonko i przyciskamy tą tutaj rączkę przez dwie sekundy. No i tu mam dwadzieścia dziewięć przecinek sześć. To wynik całkiem dobry. Jestem w tej górnej granicy. Jeśli podobają Wam się takie treści, to subskrybujcie, zostawcie komentarz. Jeśli jesteście zainteresowani odcinkiem o zegarach epigenetycznych, o konkretnych substancjach, jak one działają na nasze geny, i widzimy się w następnym odcinku.